Jedno miasto, jedna firma, wiele twarzy. PreZero Bielsko-Biała. Odbieramy odpady, odśnieżamy, sprzątamy, oczyszczamy przestrzeń publiczną. Zapraszamy na wspólną wędrówkę szlakami, jakie pokonujemy w realizacji codziennych obowiązków.
Cześć, jestem Andrzej. Pracuję w firmie PreZero Bielsko-Biała. Jako pracownik porządkowy ładuję śmieci do śmieciarki.
Cześć, jestem Jarek. Jestem pracownikiem PreZero Bielsko-Biała. Jestem kierowcą śmieciarki dwukomorowej. Ona jest na gaz.
Cześć, jestem Krzysztof, na co dzień jestem operatorem zamiatarki, pracuję w PreZero Bielsko-Biała.
Mam na imię Zbyszek, pracuję w firmie PreZero.
Cześć, mam na imię Dawid, pracuję w firmie PreZero Bielsko-Biała, jestem operatorem HDS-a.
Cześć, jestem Józef, pracuję w firmie PreZero Bielsku-Białej na warsztacie. Jestem tu brygadzistą.
Cześć, mam na imię Szymon, pracuję w PreZero Bielsko-Biała. Zajmuję się przygotowaniem harmonogramu odbioru odpadów komunalnych oraz planem rozwożenia pojemników.
Mam na imię Magdalena, pracuję w firmie PreZero Bielsko-Biała w biurze obsługi klienta. To tutaj trafiają dane z Urzędu Miasta i to tutaj następuje bezpośredni kontakt z klientem.
Dzień dobry. Nazywam się Marcin, pracuję w PreZero Bielsko-Biała na stanowisku dyspozytor.
Pracujemy dla Was cały rok, w niedzielę i święta, w dzień i w nocy, na mrozie i w upale.
Cześć, nazywam się Piotr, pracuję w PreZero Bielsko-Biała, zajmuję się podstawieniem pojemników na odpady.
Cześć, jestem Marcin. Pracuję w PreZero Bielsko-Biała. Jestem kierowcą, obsługuję śmieciarkę.
Nie tylko odbiór i transport odpadów komunalnych. Nasza działalność wiąże się z szeroko pojętym utrzymaniem czystości i porządku w mieście.
Cześć, jestem Rafał. Na co dzień zajmuję się wykaszaniem zielonych terenów.
Cześć, nazywam się Grzegorz, pracuję w firmie PreZero Bielsko-Biała. Na co dzień zajmuję się obsługą ciągnika rolniczego.
Wykorzystując wieloletnie doświadczenia i umiejętności, realizujemy cele i zadania, jakie stoją przed nami, pracownikami sektora komunalnego.
Cześć, jestem Andrzej. Na co dzień dbam, by nasze miasto było czyste. Pracuję w firmie PreZero Bielsko-Biała.
Trud, wysiłek i zaangażowanie towarzyszą nam na co dzień, przynosząc satysfakcję z dobrze wykonanej pracy. PreZero Bielsko-Biała zawsze w służbie dla mieszkańców.